Nie zrealizujesz swoich noworocznych postanowień. Ty, tak ty, do ciebie mówię. Chyba że poznasz prawdę, którą ci zaraz zdradzę. Tylko osiem na sto osób dotrzymuje swoich noworocznych postanowień. Wiesz dlaczego? Bo reszta co roku popełnia te same błędy. Od pierwszego stycznia wszystko się zmieni. Nowy rok, nowa ja. Trenują codziennie, prawie umierając na macie. Głodzą się i rezygnują z wszystkiego, co lubią. Przeszłam przez to i wiem, że jest lepszy sposób. Oto cztery sposoby, które naprawdę działają. Traktuj styczeń jak każdy inny miesiąc.
Trenuj codziennie po pięć minut, a dwa razy w tygodniu po trzydzieści pięć lub czterdzieści pięć. Jeśli czujesz, że nie masz siły, korzystaj z wersji łatwiejszej lub zatrzymaj ćwiczenie. A jeśli masz więcej siły, zwiększaj ciężar.
Krok po kroku do celu. Jedz więcej białka z mięsa, ryb, jajek i odżywki białkowej. Wyeliminuj nabiał, słodycze i podjadanie między posiłkami. Zahamujesz w ten sposób apetyt. To wystarczy, żebyś schudła. Pamiętaj, że nie musisz się katować, żeby osiągnąć cel. Małe kroki prowadzą do wielkich zmian. Zostaw komentarz, jeżeli chcesz więcej takich porad i koniecznie przeczytaj opis tego postu. Zostawiłam Ci tam dodatkowe porady.